Hej siemaneczko, ja jestem Miłosz. Dzisiaj nagrywamy film z Minecrafta, z hardcora. Dzisiaj możecie zostawić lajka i suba. I my rozpoczynamy grę. Filmy pewnie będą co dwa dni może, nie wiem jeszcze. Ale gramy w hardcora. Minecraft Hardcore. Czekajcie jeszcze, tylko wam tu przerzucę. O. Teraz sobie skopiemy drewienko. Drewno. Jak zostawicie tu mm, dziesięć lajków w górę, to moja siostra dołącza do mnie na hardkorze. A jak będzie tysiąc lajków, to moja siostra pokazuje ten twarz. Tysiąc lajków i tysiąc subskrypcji. Skopiemy drewienko, widzowie. Tu sobie zrobimy tak. Crafting. Na razie dzisiaj będzie takie wprowadzenie. Może lajka możecie dupnąć. Dupnijcie tam lajka. Suba. Dzisiaj jeszcze planuję na razie na hardkorze grać. Yy, mam nadzieję, że filmy wam się będą podobać. Minecraft Hardcore. Bardzo, bardzo fajne te planuję do zagrania, ale jeszcze nie wiem. Możecie napisać hmm, w komentarzach, jak oglądacie hardcore, to będę przypinał serduszka. Tu wszystko macie, tu masz, nawet kordy macie moje specjalnie, ustawione specjalnie pod was. Mm. Mm.
Tu, ru, tu, tu. Widzowie, widzowie, widzowie. Live'y będą co trzy albo dwa dni, jeszcze nie wiem. O, możecie napisać, czy wam się podobały live'y z moją siostrą. Możecie napisać. Mm, najpierw to. Teraz to. Tak. Na razie chyba mi na razie nic nie potrzebne. O! Widzowie, ogólnie tu nie jest ustawiany seed na pewno, ale chyba już widzę, że tu będzie wioska. O żadnych ustawianych seedach nie ma mowy, bo ja jestem czyściutki. Powracamy w ogóle do nagrywania tych filmów. O! I na dwadzieścia like nagrywam z kamerką. dwadzieścia like pod tym filmem i pokazu-, i ten, i ten, nie pokazuję twarz, a nagrywam z kamerką. Dynie. Na razie tak dokładnie nie wiem, co się robi na tych hardkorach. Oprócz zdobywania itemów. O, trzcina to się przyda. Tak, żeby nie dostać H P żadnego. O, możecie napisać, czy mi się wasz, czy podoba wam się filmy moje. Zbieramy sobie trzcinę, idziemy. O, Okej, wik. No tu nic nie ma, tylko po żelazku pójdę. Znaczy nie po żelazo, a po węgiel pójdę. Bo tu... Yy, kopiemy sobie żelazo. Znaczy kurde, węgiel mówię. Kopiemy sobie węgiel. Mm. Minecraft Hardcore. Minecraft. Na razie chyba dzisiaj zbudujemy. Będę budował dom.
Nie. Ja nie mogę. Mm. Jedzenie mamy. To mamy. Z-, ogólnie to ja trochę się... Ja trochę z siostrą, y, ten grałem. Przygotowywałem się do tych odcinków hardkorowych, jak się gra. Bo... Bo tak to bym zginął od, w pierwszych sekundach. Owieczki. Ale tak trochę się tylko przygotowałem. Ym. No i co jeszcze? Film wyjdzie chyba za dwa dni, albo za jutro. Ja nie mogę. Hmm. O kurczę. Ładne pole do budowania. Tu chyba sobie na tym wzgórzu walniemy domek jakiś. O, o lawa! Lapulka, lawa pulka, lawa pulka. Tu chyba koło lawa pulki może sobie zrobimy ten dom. Oj, H P. Możecie wbijać na, na mojego Instagrama demony jeden jeden jeden. Zaobserwować mnie. Tam czasami będę ten wstawiać, na przykład jakby, jakbym filmu kie-, czasami nie mógł robić, to wstawię tam czemu, powód. O, Kejwik. Dzień dobry, Kejwik. Czy tu będzie jakieś żelazo może? Może jakieś? Tylko miedź. Czemu nie mam pochodni? Czy tu mam coś? Jest coś, coś tu? Nie ma. To, to sobie zrobimy tak. Zbierzemy. O.
Oj, noc się robi. Będzie nieprzyjemnie. Widzowie. Nie chcę się <laughs> szukać. Dobra, idziemy spać. To zrobię tylko dom. Świnkę, idziemy spać. Dobra. Idziemy spać. Dzień dobry, przespaliśmy się. Hmm. Może jakiś będzie... O, już wiem, zrobię... Może zrobię live'a, jak będę domek ładny jakiś budował. Zbuduję... O, właśnie live'a zrobię, jak, jak będę domek budować. To jest bardzo dobry pomysł, widzowie. O, kopalnia. O. Dobra, tu sobie robię domek jakiś. Na razie jakiś standardowy. Jakiś na razie taki drewniany, żeby był. Tylko... Bo, możecie jeszcze napisać w komentarzach, czy jeszcze nie tylko chcecie z hardcora. Na razie widzowie taki standardowy, żeby był. No nie mogę. Ten cave. Sprawdzę, czy to są jakieś żelazo, czy tu jest. To gdzieś musi być na pewno. Żelazo, o creeper. Ale... O, jest żelazo. O kurde, ile żelaza. To nie będę się na razie z creeperem bił. Kurde. Kurde, nie ma, nie. Nie, się nie. Z hardcore, tak to mam. Okej, pół H P znowu. Okej, tak to ja mogę walczyć, okej. Tu, tu.
Tam sobie tylko... O, pierwsze żelazo jakieś. No w następnym odcinku pójdziemy do tej kopalni sobie. Idziemy. Będzie bardziej fajnie, emocjonalnie. Będzie trochę więcej emocji niż w tym pierwszym odcinku. Tutaj tylko no, na razie tak z brzegu tu jestem. Żeby... Mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek, bo bardzo się staram. Mam nadzieję, że docenicie. O kurde! O kurde! Dobra. No, gdzie mój auto, autolamp? To mam tak autoskok włączony, bo nie chce mi się czasami. Dobra, mam pięć żelaza, okej. A granie na telefonie w Minecrafta jest jeszcze trud-, trudniejsze. Moim zdaniem jeszcze. Okej. Tutaj crafting jeszcze. Taki prowizoryczny, mówię, ten domek na razie. Tu. Tu się jeszcze drzwi walnie. Tu się drzwi uderzy. Dobra, domek zrobiony jakiś. Jak chcecie, to jeszcze możecie pomóc mi w czymś, na przykład jakieś budowanie. Ale ja jestem już z kanału Demony i cześć!